Właśnie, myśmy o tym e, nigdy chyba nie pogadali, że e, wraca the one and only e, Krzysiu Metzen. Metzen, nie Metzen, Metzen. Cały czas y, nie mogę przestać tego robić. Cały czas. Y, cały, nie, nie mogę, nie, nie potrafię. Tyle razy próbowałem i za każdym razem to robię. Wraca Chris Metzen e, do World of Warcraft jako Executive Creative Director i już, w, czy też jak to tłumaczą polskie media, e, <laughs> kreatywny dyrektor. Egzekutywny. <laughs> E, przy czym generalnie znaczy, community jest zachwycone, tak? To możemy sobie chyba powiedzieć dosyć jednoznacznie, nie? Że, że ludzie się bardzo cieszą z tego powodu, że to jest jakby bardzo reakcje są takie pozytywne na to społeczności e, Warcrafta, że Krzysiu wraca, ojej, że... A, no właśnie, bo Krzy- kim jest Krzysiu w ogóle, bo mogą nie wszyscy wiedzieć. Chris Metzen, no to możemy go chyba nazwać takim ojcem, jednym z ojców założycieli głównych e, lore Warcrafta. Wydaje mi się, że nie jest to przesadne, to, to jest dosłownie to, z czym tu mamy do czynienia. E, czy on wraca, to, to już tutaj się trochę zaczyna problem, bo Chris to, to nie jest tak, że go w ogóle nie było, bo on przecież był na tej, z tym swoim stanowisku konsultanta bodajże, tak? Przez Dragonflight. A wcześniej to też nie jest tak, że go w ogóle nie było, bo przecież on chociażby voice'ował Thralla, nawet chyba jeszcze w Shadowlandsach, czy Variana, czy coś, więc Krzysiu to też się tam przewijał. On chyba tak formalnie odszedł kiedy? W Legionie? Na koniec Legionu? Coś takiego. Czy wcześniej chyba nawet, nie, nie pamiętam już cholera dokładnie. No ale teraz tak jakby wraca i właśnie i jest takie, jest taka euforia w społeczności Warcrafta, że o tak, lore uratowane, teraz będzie fajne lore, bo teraz było niefajne lore i w ogóle, w ogóle. No i spoko. Ale czy tak na pewno jest? Ja od razu powiem, że ja się też cieszę, nie? Ja się, żeby nie było, ja się cieszę, że Krzysiu wraca, ale chyba z troszkę innych powodów. Eee... Zacznijmy może od tego, że to już jest któryś raz, jak Warcraft, WoWowe community pokazuje, że ma trochę pamięć złotej rybki. Eee, I Krzysiu jest tam teraz właśnie chwalony, że wraca, bo o tak, bo on jak był, to historia była super WoWa i to, wiecie, Warcrafty, Arthas, mm, nie, i w ogóle to były dobre historie, T B C przemilczamy, to były dobre historie, Krzysiu był, a potem Krzysia nie było i się zrobiły złe historie.
I ludzie kojarzą właśnie Krzysia z tym tak zwanym klasycznym Warcraftem, właśnie Thrallem, Arthasem. Ale to nie są wcale jedyne greatest hits pana Krzysia Metzena, bo <laughs> z jakiegoś powodu nie wymienia się takich dzieł jak właśnie Kataklizm i historia w Kataklizmie, Warlords of Draenor, Zielony Jezus, tak zwany, znowuż do Kataklizmu pijąc, i Thrall. Te, I to mogę od razu zaspoilerować tym, którzy jeszcze jakby tego nie wyłapują, że te historie nie cieszyły się szczególną sympatią ze strony społeczności, kiedy miały one miejsce. A umówmy się, że Zielony Jezus, Thrall, Green Jesus, no to to jest czysty Krzysiu Metzen i zaraz powiem, co mam na myśli dokładnie. Tylko w takiej właśnie, z takiej trochę tego drugiego odbicia jakby monety. No i właśnie Warlordsy. No i taka wisienka na torcie, o której ja nawet często zapominam, już wspomniane, Medan. <laughs> Polecam sobie wygooglować Medana. Absolutnie to była taka postać, która została wprowadzona do kanonu lore WoWa, która została absolutnie zjechana przez WoWowe community, ponieważ była strasznie, strasznie dziwna. No i do tego stopnia, że ją zretconowali. Ale śmieszne jest to, że ona miała bardzo znaczący wpływ na historię innych postaci, które nie są zretconowane. Tak dodam, jako taka ciekawostka. Na przykład e, Cho'gall. To jest bardzo problema post- problematyczna postać w lore Warcrafta aktualnie, bo <laughs> przez to, że Medan jest zretconowany, to nie do końca chyba wiadomo, które rzeczy się zdarzyły, a które nie. <laughs> Łącznie ze wskrzeszeniem Kafuna na przykład. No ale dobra, to jest wszystko. To mówię wszystko w ramach, w ramach ciekawostki. Chodzi mi po prostu o to, że Krzysiu faktycznie jest ojcem założycielem Warcraftowego loru i w ogóle. I Krzysiu to jest po prostu, tak mi się przynajmniej zawsze kojarzył, że to jest chodzące, to jest po prostu ucieleśnienie tak zwanego rule of cool. Czyli, że najważniejsze jest nie to, żeby historia była spójna, najważniejsze jest nie to, żeby miała sens, najważniejsze jest to, żeby była cool, żeby fajnie wyglądała, żeby sprawiała fajne wrażenie. I tego typu podejście metzenowskie, one właśnie, ono raz się sprawdzało faktycznie w wielu miejscach na przestrzeni lat w WoWie, ale raz nie. I o to mi chodzi, że jest ta ta druga strona, o której ludzie, mam wrażenie, tak trochę zapominają. Ja się generalnie cieszę, że on wraca, bo faktycznie e, popularnym zarzutem od ostatnich lat, jak chodzi o historię w WoWie, jest to, że tam uleciał trochę taki, że te historie, w Dragonflight zwłaszcza, to się jakby tak pokazało, że wielu ludzi ma takie poczucie, że no te historie są fajne, ale one są jakieś takie obce, jakieś takie strasznie, że, że tam brak tam właśnie tego elementu, tego takiego Warcrafta przez duże W.
I nawiasem mówiąc, ja myślę, że jest pewna zasadność tak naprawdę w tych zarzutach, jeśli mam być zupełnie szczery. I jeżeli ja postrzegam jakoś, że zmiana Metz, powrót Metzena może jakoś pozytywnie, że tak powiem, zadziałać na fabułę i na lore, to jest właśnie to, żeby on właśnie faktycznie może trochę uda się przywrócić ten element Warcraftowości tak zwanej, jakkolwiek by się miał nie przedstawiać, no i faktycznie, że może on będzie tym elementem, który po prostu będzie na to patrzył z takiej bardzo prostej perspektywy tego wrażenia, czyli umówmy się z perspektywy, z której patrzy większość odbiorców i po prostu będzie tak na trzeźwo oceniał, nie wchodzi w szczegóły, tylko po prostu to wygląda fajnie, to sprawia fajne wrażenie albo nie sprawia. I jak nie sprawia, to może jakoś to będą zmieniać, bo wydaje mi się, że to był problem właśnie yy, w, z, z historią WoWa przez ostatnie lata, że często było tak, że to było bardzo takie wykombinowane na różnych jakby takich poziomach lore, zwłaszcza z takiego jakby tych jakichś, jakiegoś takiego deep lore'u, wiecie, te szepty old godów i w ogóle, w ogóle, ale tam zabrakło często tej takiej perspektywy, takiej najprostszej, że po prostu nie wchodzisz w to wszystko, tylko widzisz po prostu te cinematiki, jesteś odbiorcą, który nie zna historii, ogląda historię i co ja rozumiem z tej historii, nie? Na tym zupełnie pierwszym planie, co się dzieje. Wydaje mi się, że to jest perspektywa, której na przestrzeni lat zabrakło i nadzieję mam, że jeżeli Krzysiu coś fajnego wniesie, no to, że będzie to właśnie to, z tym elementem warcraftyzmu, ale, ale jak dla mnie, ja się cieszę przede wszystkim z dwóch powodów, abstrahując jakby od lore, że Krzysiu wraca. Po pierwsze, no nazwę to wprost P R-owo. To jest wizerunkowo bardzo dobry y, ruch ze strony Blizzarda, żeby w ogóle po prostu dać ludziom w ogóle takie poczucie, że jakby, że to nie jest tak, że po prostu, y, że, y, że wszystko, że nowe lore to jest takie inwazyjne, które chce wyplenić to stare lore, bo to jest taka trochę teoria chyba niemalże spiskowa, która powstała e, przez ostatnie lata, że e, ci nowi ludzie, ten nowy Blizzard chce z jakiegoś powodu e, zabić to stare lore i wprowadzić w jego miejscu to nowe. To dokładnie do Danuzera, czyli tego gościa, co był od, od Battle for Azeroth chyba, e, lead narrative designerem, jakby no królem e, kierunku narracji i lore w WoWie przez ostatnie lata, że on miał tego typu agendę, rzekomo, że chciał tam zabić i zastąpić swoim i powiedzieć, że to jest jego czy coś. Nie wiem, szczerze powiedziawszy, na ile, na ile ta teoria miała sens. Ja do Danuzera też mam, nie ukrywam, swoje pewne zarzuty. No i właśnie, to jest jeszcze w sumie a propos lore, ee, że Niestety ja jestem zdania, że Chris nie naprawi tego, z czym historia w WoWie miała na przestrzeni ostatnich lat największy problem. Bo ten Warcraftyzm i ten klimat, okej, spoko. Ale moim zdaniem największym problemem było fabułopisarstwo. Na takim totalnie podstawowym poziomie. Ja uważam, że znowuż o Danuzerze na przykład można różne rzeczy mówić, ale oni wiele rzeczy robili fajnie. I to tak, owszem, tak, dokładnie tak, również w Shadowlandsach. Były fajne rzeczy w lore w Shadowlandsach e, prowadzone również. E, były też te mniej fajne, ale to, co przede wszystkim leżało w Shadowlandsach, między innymi, to fabułopisarstwo. To jest jakby, to, to jest jakby sam writing. Samo to, jak ta historia jest prowadzona, jak jest przedstawiana, no ta, między innymi to, co mówiłem o tej perspektywie po prostu typowego odbiorcy tej historii. Eee, mi się wydaje, że Blizzardowi najbardziej brakuje po prostu dobrych, profesjonalnych e, writerów. Po prostu fabułopisarzy. Ja nie wiem, czy Krzysiu jest tego typu osobą, która jest w stanie coś takiego zapewnić, patrząc właśnie na jego dotychczasowe osiągnięcia. Były w WoWie historie z kiedyś, które były, uważam, bardzo fajnie napisane. Były. Na przykład uważam, że, będę, nawiasem mówiąc, będę filmik o tym robił. E, uważam, że Garrosh jest przykładem postaci, która jest y, całościowo patrząc bardzo fajnie napisana. I zakładam, że jakby tutaj też można to y, dać w dużej mierze, y, oddać tu y, autorstwo tego, między innymi pewnie Krzysiowi właśnie. No ale właśnie były też te gorsze elementy, nie? Chciałbym w ogóle przypomnieć na przykład, że jest do dziś toczący się zarzut wobec lore Warcrafta, że ważne rzeczy się dzieją w książkach, poza grą. To, wydaje mi się, że to jest tak, tego typu zarzut, co tak trochę... Ludzie tak go trochę powtarzają, chyba trochę z przyzwyczajenia, a on moim zdaniem już nie ma uzasadnienia od no, od jakiegoś już ładnego czasu. Blizzard tę lekcję już odrobił, na szczęście, e, jakiś tam dawny czas temu. Nie mówię, że... Bo wychodzą książki, zresztą no, będzie wychodzić niedługo nawet e, książka a propos lore Dragonflight, ale wydaje mi się, że oni już do tej pory się nauczyli, że w ksio- książki to bardziej musi, muszą stanowić uzupełnienie fabuły, a nie, a nie tak, żeby w tych książkach się działy najważniejsze fabularne rzeczy. I wedle tego, co teraz powiedziałem, polecam sobie prześledzić historię Kataklizmu chociażby, gdzie ten problem był absolutnie na najwyższym poziomie, ale także jest ten okres i potem długo nic.
No a znowu, dlaczego to mówię? No bo no to właśnie między innymi było za czasów króla Krzysia, tak? Dlatego właśnie y, ja nie, niestety nie jestem w stanie podzielić tego entuzjazmu, że o, lore uratowane, ojej, ojej, bo nie wydaje mi się, żeby Krzysiu był w stanie, żeby był najodpowiedniejszą osobą do tego, żeby zaadresować największe problemy, jakie toczą historię w WoWie. Czy to ma sens? Co powiedziałem? Przepraszam za trochę chaotyczny wywód, ale chyba mniej więcej kumacie, o co mi chodzi. O, właśnie, to, o właśnie, to jest bardzo, bardzo słuszna uwaga, bo właśnie to jest ta druga rzecz, oprócz e, jakby tego, że to wizerunkowo jest dobry krok do takiego ogólnego jakby wzbudzenia zaufania, jak chodzi o prowadzenie narracji w WoWie e, ze strony graczy, przywrócenie Krzysia, ale właśnie to jest moim zdaniem, to co właśnie napisałeś, to, to jest prawdziwa zaleta sytuacji, że Krzysiu wraca. E, zapowiedzi. Zapowiedzi i po prostu, bo jedna rzecz też, której Krzysiowi się nie da odmówić, yy, jego charyzma. On jest po prostu wcielonym Warcraftem, znowu Rule of Cool. On jest po prostu wcielonym Rule of Cool, który przyjeżdża na Harley'u do Blizzarda w okularach przeciwsłonecznych. Wiecie, o co chodzi. Jak obejrzycie ze stare BlizzCony, to te zapowiedzi, które on robił, to jak on zawsze wchodzi, Alliance where you at, Horde where you at, to jest energia, o tak nazwijmy. Energia i charyzma, którą on ma, są świetne właśnie jak chodzi o takie hypowanie i o zapowiedzi. I właśnie między innymi liczę głęboko na to, że Krzysiu zapowie nam za niecały już miesiąc nowy dodatek. I to brzmi jak taka głupia, błaha rzecz, ale ja uważam, że to jest bardzo ważna rzecz i bardzo się cieszę właśnie z tego głównie powodu, że Krzysiu wraca. To jest w ogóle... Tak, na banko, no, no, no kurde, no, go przywrócili. No i właśnie, to jest też w ogóle pytanie, yy, wcale nie takie jasne i oczywiste. Na czym to polega generalnie, że on wrócił? Bo jak on wrócił te tam siedem czy ileś tam miesięcy temu jako ten konsultant, to wszyscy mieli takie... Eee, eee, no, no, dziadek wrócił po prostu kosić emeryturę z dywidend, nie? <laughs> Ale, ale czas chyba pokazał, a też są takie gdzieś tam głosy idące jakby z zakuluarowych rozmów, które zagraniczni jakby twórcy przemycają, tam Belular i Taliesin między innymi, no to okazuje się, że Krzysiu to miał chyba o wiele większą rolę niż się wszyscy spodziewali. I te tam szepty o słynnych, codziennych, wielogodzinnych posiedzeniach w zamkniętym pokoju Danuzera, Krzysia i Iona. <laughs> Jaki dream team w ogóle. Chciałbym, żeby się okazało, że oni na przykład oni po prostu w tym czasie się zamykali w tym pokoju i na przykład yy, grali sobie w jakieś planszówki. <laughs> Albo po prostu, albo Mythic Plusy spamowali, to by było. I paluszki, dokładnie.
<laughs> To było fajne. W każdym razie okazuje się, że już do tej pory ta rola chyba była większa, niż wszyscy myśleli. No i teraz w ogóle pytanie, co to właśnie oznacza dokładnie to, co widzimy przed sobą na monitorze, czyli że ta rola Executive Creative Director. Mam pytanie za tysiąc punktów. Jeżeli pan Krzysiu jest teraz, jak to tłumaczą yy, polskie nagłówki, dyrektorem <laughs> kreatywnym w Blizzardzie, a Steve Danuser jest lead narrative de- designerem, czyli on, czyli tłumacząc to dosłownie, tym wyznaczającym kierunek narracji w WoWie, to jak to się ma do... W sensie, jak te dwa szczeble mają się do siebie? Kto jest wyżej? Albo dobra, nawet nie kto jest wyżej, kto niżej. Kto decyduje o tym, w jakim kierunku będzie szła historia w WoWie? No bo takie to jest... No nie wiem, no wiecie, te korpowe nazewnictwa tych stanowisk mają to do siebie, że potrafią bardzo różne rzeczy w praktyce oznaczać, ale... No ale kumacie, o co mi chodzi, nie? Tak ja się zastanawiam, co to tak naprawdę oznacza? Tak, z czym my tu tak naprawdę mamy do czynienia? I ja mam taką teorię trochę spiskową. Znaczy, teoria to jest za dużo powiedziane. Taką spekulację, o może, że, że nie zdziwiłbym się, gdyby to o to chodziło, że, że to, co tak naprawdę się dzieje, to jest pewien proces, który będzie długofalowo polegał na tym, że po prostu Krzysiu zastąpi Danuzera. Ja się zastanawiam, czy to nie jest tak, że jak w połowie, czy tam w środku Shadowlandsów przyszedł Ibara, to usiadł i powiedział, dobra, jakie są problemy z WoWem? Okej, na co ludzie narzekają najbardziej? No i jedna z topowych rzeczy, historia. Okej, kto za to odpowiadał? Steve. No dobra. No to nie wywalimy Steve'a od razu, no bo, no bo wszystko by się posypało. To musimy to jakoś tak rozegrać. I ja się zastanawiam, czy tak naprawdę to, co tu się dzieje, to nie obserwujemy jakiegoś takiego procesu, jakiejś takiej cichej podmianki, że teraz właśnie oni będą jakby współpracować i wiecie, i Krzysiu nagle z konsultanta jest już nagle tym wyższym, a Steve'owi tu już powiedziano, że dobra, słuchaj Steve, teraz będą jeszcze Dragonflight, to już masz napisane i w ogóle to weź to już tu zrób. I Voidstorm, znaczy tam ten następny dodatek pewnie jeszcze też, ale już tam Generalnie już się pakuj powoli i tam Krzysiu będzie przejmował. Nie, nie mówię, broń Boże, że jestem pewny, że tak jest, ale zastanawiam się, czy tutaj nie ma miejsca jakiś taki tego typu, tego typu manewr. Albo po prostu jest tak, że faktycznie, yy, może faktycznie jest tak, że nie wiem, że yy, Krzysiu tworzy jakiś taki szerszy obraz, a właśnie Danuser to jest ten, co go urzeczywistnia. Albo może na przykład właśnie Steve generalnie nadal robi to, co robił do tej pory, tylko Krzysiu jest po prostu tym, co przychodzi i po prostu patrzy na to i mówi z tej takiej pierwszej perspektywy, czy to jest cool, czy nie jest cool, czy to wygląda, czy to sprawia wrażenie fajnego, czy nie. Nie znając jakby, wiesz, nie wchodząc jakby tam zbyt bardzo w szczegóły całej historii. Ale to jest właśnie, to jest mój taki trochę problem z tym, że my niby wszyscy sobie tak puszczamy oczko, że my rozumiemy, co tu się właśnie stało, a w zasadzie moim zdaniem to wcale nie jest takie jasne, jakby czym się, czym się zajmuje Krzysiu teraz w Blizzardzie i jak to się ma do tego, czym się zajmuje do tej pory Danuser. No, to taka, ojeju, to taka moja e, myśl, ale mówię, no na koniec dnia ja się cieszę, że Krzychu wraca. Najbardziej czekam na zapowiedź jednak z jego strony. Kawę robi, podłogę śmieci wyrzuca. No właśnie, ale, <laughs> właśnie pytałem, ale Krzysiu czy Steve teraz? <laughs> No. Krzysiu ma być Alexem główny rys, a Danuser detale. Może też tak być. E, bardzo mnie to tak, to już tak totalnie złośliwie dodam, ale bardzo mnie śmieszyło, jak e, Chris Metzen udawał, jak była cała ta afera w Blizzardzie e, związana z Afrasiabim. <laughs> Znaczy jakby on był główną jakby gwiazdą tego. <laughs> To jak <laughs> tego jakiś tweet był Krzysia, że tam, no tam Alex, no tam kojarzę gościa, no tam, no parę razy tam współpra- <laughs> współpracowaliśmy, gościu tak totalnie umył ręce od znajomości z nim, gdzie totalnie, absolutnie tak nie było, jak on napisał i się kompletnie znali i to byli, wiecie, pewnie tam klepiący się kumple, a już nieważne już. Nie będę tego odtwarzał, więc jakby fajnie, że jest euforia w społeczności WoWa, natomiast ja wcale nie uważam, że to koniecznie zaadresuje te problemy, które lore w WoWie ma. A też jeszcze, o, to jeszcze, jeszcze taka myśl na koniec, że mi się w ogóle wydaje, że tak, no, jeżeli, jeżeli obecność Chrisa Metzena miałaby coś tak serio zmienić, to to nie jest coś, co my zobaczymy ani w Dragonflight, ani jeszcze w przyszłym dodatku. Mi się wydaje, że to jest coś, co byśmy widzieli dopiero od jeszcze następnego dodatku, czyli dwanaście zero w tym momencie. I że to, i jeżeli by to miała być jakaś taka podmianka ze Steve'a na Krzysia na przykład, to że ona dopiero wtedy będzie miała taki serio e, efekt. Tak mi się wydaje.